Podróżując po Podkarpaciu, po powiecie krośnieńskim, zawitaliśmy do Iwonicza Zdroju. Tutaj, jak sami widzicie, mamy taki zadaszony budynek, ale my go dzisiaj Wam nie pokażemy, też miejsce na ognisko, ale pokażemy Wam miejsce, a właściwie to, co z tego miejsca zostało. Miejsce, które jest zlokalizowane tam, za drzewami. Nie widać go, ale w tym odcinku chcę Wam też pokazać, jak wygląda kondycja skoków narciarskich na Podkarpaciu, bo już widzieliście odcinek o skoczniach w Zagórzu. W opisie filmu dajemy Wam link. Widzieliście też grupę sympatyków z Adrianem Cecułą na czele, którzy własnymi środkami budują Strachoczankę. Oczywiście Adriana pozdrawiamy, jeżeli nas ogląda. Mam nadzieję, że plany budowy skoczni K60 w Strachocinie postępują i wszystko jest na dobrej drodze. Natomiast tu pokażemy Wam to, co zostało z tych skoczni. A w tym miejscu, czyli w Iwoniczu Zdroju, to miejsce kiedyś tętniło życiem, tętniło sportem zimowym. Było, można powiedzieć, taką jaskinią, taką mekką właśnie sportów zimowych na Podkarpaciu. Ale zanim tam wyjdziemy, prośba do Was o zostawienie subskrypcji, łapki w górę, jakiegoś komentarza, ale też i udostępniania tych odcinków, ponieważ bardzo nam zależy na tym, żeby te zasięgi nasze były jak największe. I nie przedłużając, zaczynam. Wejście na samą górę będzie wymagało sporo tutaj wysiłku, ale właśnie idziemy ścieżką, która prowadzi do kompleksu trzech skoczni tu w Iwoniczu. Do skoczni K60, K40, K20. Na razie ciężko mi stwierdzić, do jakiej najpierw skoczni idziemy, ale zrobimy wszystko, żeby wyjść na sam szczyt skoczni i pokazać Wam, jaki widok ze skoczni tutaj jest na te okoliczności przyrody, na to miejsce, które tutaj się pojawia. A zresztą popatrzcie tam, na moją lewą, na waszą prawą stronę. Tam mamy już wybieg, tam mamy koniec rozbiegu i no spróbujemy jakoś tutaj dojść do tego, która skocznia jest, o jakich parametrach. Szkoda tylko, że z tych skoczni już chyba nigdy nic nie będzie, a dlaczego to w dalszej części odcinka Wam pokażę. Idziemy na górę. Jesteśmy przy pierwszej skoczni, przy końcu rozbiegu. Tak z ciekawości stanę. Zobaczymy, jak wysoki to jest Rozbieg. No, próg nie jest taki wysoki, jak ja mam 180 cm, no to kawałek głowy mi tutaj widać, więc tu w dół musiała być jedna skocznia. No, raczej nie zobaczymy nic oprócz tutaj drzew. Natomiast tu próbujemy wyjść na koniec. Tu popatrzcie, tu musiał być rozbieg. Tu tymi śladami, tu gdzie widzicie ten taki wąwóz malutki, tak to nazwijmy, tutaj w górę musiała prowadzić skocznia. Ale o jakim parametrze to jest skocznia, to powiem wam, ciężko stwierdzić jak na razie. Chyba że uda się kogoś tutaj miejscowego o to zapytać. Jeżeli kogoś tu zobaczymy, to oczywiście powiemy. Ale za chwilę, idąc tutaj, oglądając skocznię, to troszkę historii wam też przybliżymy. Nie tylko to, co jest teraz widoczne, ale troszkę o historii tego miejsca i o jednej ciekawostce dla fanów skoków wam powiem. A ta ciekawostka nawet mnie zszokowała. Zrobiliśmy już i tak duży wyczyn, wyszliśmy na sam szczyt, bo nie sądzę, by tam w górę prowadziły skocznie, ponieważ tutaj schody się kończą, więc idziemy stopniowo teraz na dół, pomalutku, ku zeskokowi. Natomiast parę słów o historii tego miejsca. Tak jak wspomniałem, trzy skocznie położone obok siebie o punktach konstrukcyjnych K60, K40 i K20. Tu mamy właśnie końcówkę tych schodów, więc tutaj gdzieś musiała być pierwsza ze skoczni, najwyższa. Prawdopodobnie tutaj, bo mamy, tu nie wiem, czy uda nam się pokazać, tu mamy betonowe takie pozostałości, prawdopodobnie z rozbiegu, bo to, co widzieliśmy w internecie, zdjęcia z tego miejsca, to jak na razie nijak się mają do tego, co mamy w internecie. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o te skocznie, wrócimy. Rekordzistą skoczni K60 był Piotr Krupa z klubu Górnik Iwonicz Zdrój, który skoczył na odległość 72,5 metra. Rekordzistą skoczni K40 był Grzegorz Zygmunt, też z tego samego klubu, skoczył na odległość 42,5 Pół metra. No i schodzimy schodami, które tutaj pozostały. Schodzimy. Jeżeli chodzi o to miejsce, to ten kompleks, właśnie jak wspomniałem, należy do klubu Górnik Iwonicz. Mniejsze skocznie zostały reaktywowane w 2003 roku. Wszystko na fali Małyszomanii, która wtedy miała się bardzo dobrze. Wedle informacji, które możecie uzyskać w internecie, to te skocznie posiadają rozbiegi, ale idziemy powoli właśnie od samej góry i my tutaj żadnych rozbiegów, nawet małych skoczni nie widzimy. Wy widzicie tutaj właśnie schody, ale na chwilkę się zatrzymamy, pokażemy wam tu okolice, może akurat uda się coś wyhaczyć, ale na razie jedyne co wy widzicie, to widzicie drzewa. Ja też rozglądam się na prawo i na lewo i naprawdę nie widzę kompletnie nic. Ale dostrzegliśmy z oddali wieżę sędziowską, do której dojdziemy, bo od ulicy właśnie tą wieżę sędziowską widać i ona gdzieś tutaj ukryta jest między drzewami, ale za chwilę do niej dojdziemy. Na razie podziwiajcie to miejsce. Znaleźliśmy pełen sukces. Tu mamy właśnie jakieś kolejne pozostałości. Pozostałości włącznie chyba z rozbiegiem. Tu, a jak? Oczywiście. Tu mamy właśnie rozbieg skoczni, tylko o jakich parametrach to tego nie wiem. Troszkę jest szansa wejść. Troszkę jest szansa tutaj wejść po tych schodach, ale rozbiegiem to my się nie przejdziemy. Jedynie najwyżej z boku wam pokażemy, bo tutaj nie ma żadnych, choćby nawet drewnianych tutaj no, kawałków. Coś tam jeszcze zostało, ale zejście tutaj po tym to wiąże się z naprawdę dużym ryzykiem zrobienia sobie krzywdy. Także chodźcie na dół razem ze mną. No tak jak przypuszczałem, wyjść tutaj się da. Tu gdzie pokazuję palcem, tu gdzie są schodki, tu by wyjść się dało. Natomiast zejść, tutaj pokazać wam tą pozostałość możemy jedynie z wieży sędziowskiej, która jest kawałek niżej. Tutaj będziemy się musieli przedrzeć jak żółwie ninja przez te chaszcze. Ale już jest mały sukces. Możemy mówić o jakichś tutaj pozostałościach tego miejsca, więc nie przedłużając, idziemy powolutku.
Dobra, udało mi się tutaj dojść do jakiejś przestrzeni. Tam widzicie u góry, ja wam to przybliżę. Na chwilkę wziąłem kamerę, bo naprawdę we dwójkę ciężko się przyciskać. Tu mamy szczyt skoczni, tu gdzie belki startowe ustawiane. Tu po środku właśnie rozbieg, który jest w stanie właśnie agonalnym. I tu byśmy mieli wyskok, a tam u dołu rozbieg. Ale co jest na tym rozbiegu, to też są, można powiedzieć, niezłe jaja, ale to te jaja wam za chwilę pokażemy. A tu przybliżę wam, popatrzcie. Tu mamy, myślałem, że to jest wieża sędziowska, ale nie, muszę sprostować. Tutaj właśnie zawodnicy oczekiwali na start i tutaj też pozostała resztka z rozbiegu. Która skocznia jest K60, która K40, na razie nie jestem w stanie tego stwierdzić, ale podejrzewam, że tutaj jest właśnie ta jest K60, K40, przepraszam, a ta jest K60 z racji długości rozbiegów, ponieważ tam, gdzie wcześniej widzieliście, próg był dosyć nisko, a raczej nisko progu się nie buduje, jeżeli skocznia ma mieć parametry jakieś duże. Jeszcze raz popatrzcie przez chwilę, bo warto. Szkoda, że o to nikt nie zadbał i nie zadba. Dlaczego nie zadba? Za chwilę zobaczycie dlaczego. Tutaj, jak widzę, przy każdej skoczni są schody wejściowe. Myślałem, że są tylko jedne jak na razie, ale muszę się oprzeć o barierkę, bo też jest chwiejnie. Tutaj są schody prowadzące do drugiej skoczni, czyli sama konstrukcja jest naprawdę dość, dość dobrze pomyślana. Ja tu spróbuję zejść jeszcze niżej, żeby wam pokazać budkę prawdopodobnie sędziowską. Czy do niej jest jakieś wejście? Wiecie co, chyba jest, tylko muszę tutaj zrobić takie kółko, ponieważ tu drzewo zostało powalone na schody i tutaj nie mam na razie możliwości wejścia, dlatego jak się zaraz przecisnę, to może uda się wejść do środka tej budki. A tu możecie już tam w oddali zobaczyć rozbieg. Tam, gdzie skoczkowie się zatrzymywali. Ale dlaczego to jest? Za chwilę wam wszystko powiem, za chwilę wam wszystko tutaj wytłumaczę.
No i dobra, i znalazłem tutaj wyjście z budki. Tutaj mamy, a nie, tu raczej to nie powinien być próg, bo tu mamy takie też pozostałości, ale, popatrzcie, są schody. Są schody i to całkiem nawet takie, powiem wam, solidnej konstrukcji, więc podejmę ryzyko i wejdę tam, zobaczymy, co tam u góry zastaniemy. Dobra, jesteśmy na górze budki. Udało się wejść, strome dość wejście, ale popatrzcie, już nawet tutaj wam pokażę. Dlaczego te skocznie nie przetrwają i nigdy już nie będą wskrzeszone? Bo po prawej stronie widzicie taki mały amfiteatr, tak jakby muszlę koncertową. Po lewej stronie widzicie orlik. I żeby te skocznie wskrzesić, to potrzeba przynajmniej tak zerwać tą kostkę, którą widzicie, przybliżę wam, zburzyć część orlika bądź go przenieść w inne miejsce, zbudować bandy. Także tutaj, tu, gdzie teraz widzicie same drzewa, co nie przypomina w żadnym stopniu, tutaj skoczni. Tu się wybijano, tu skakano, tutaj właśnie leciało się i tam się lądowało. I prawdopodobnie tutaj sędziowie, bo tu są dwa wejścia, ale postaram się możliwie krótko tutaj być. Tu są dwa wejścia i pewnie dwóch sędziów oceniało skoki, bądź też dwóch trenerów dawało sygnał do startu, bo tam wydaje mi się, że pewnie było widać górę skoczni, co teraz naprawdę ciężko jest stwierdzić. I tak właśnie oto wygląda cały kompleks skoczni narciarskich w Iwoniczu, który pokazaliśmy Wam. Teraz no, nie widać kompletnie nic z tych skoczni, ale podejrzewam tak. Tutaj pokażę ręką, najwyżej grafikę pokażemy. Na środku skocznia K60, po lewej stronie K20 i K40. To jest moje podejrzenie, przypominam. Natomiast jeżeli macie dokładniejsze informacje, gdzie jaka skocznia się znajdowała, bardzo Was prosimy o podzielenie się z nami w komentarzu. Także dzisiejszy odcinek dość smutno niestety kończymy, ponieważ nie sądzę, by te skocznie Wróciły kiedykolwiek do łask, chyba że jakiś cud by się stał, ale w cuda też potrafimy uwierzyć. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o łapce w górze, o jakimś komentarzu, wskazaniu też innych może skoczni narciarskich na Podkarpaciu, których lokalizacji nie znamy, ale będziemy Wam wdzięczni także za podanie jakiejś pineski dokładniejszej lokalizacji, ponieważ większość takich skoczni obecnie znajduje się poza główną drogą. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnym.